Warcraft to ogromne uniwersum, dlatego łatwo się w nim zgubić. Dzięki tej serii ogarniecie, jakie role pełnią postaci z Hearthstone'a w świecie Warcrafta. Kim jestem? Nie twoja sprawa. Z tej strony ponownie Drwal Rębajło w najlepszej serii o historii bohaterów Warcrafta ever. Kto jest kim w Hearthstone? Dzisiaj symboliczny dwunasty odcinek serii, a w nim postać, bez której nie moglibyśmy w ogóle mówić o tym, czym dzisiaj jest Warcraft. Dlatego fanfary. Panie i panowie, przed wami nie kto inny jak Medivh. Tak, tak, moi drodzy. Przed wami ostatni strażnik. Najpotężniejszy mag, jaki chodził po ziemi. Człowiek, który zgłębił zakazane arkana wiedzy. To właśnie ten gość, który przywołał orków do ludzkiego świata. Czyli w sumie rozpoczął cały bajzel zwany Warcraftem. Zapnijcie więc pasy, bo czeka nas historia jednego z największych zakapiorów wszechczasów. Ojcem Medivha był Nailas Aran, którego przewyższała jednak matka Medivha, Egwene. Należała ona do Rady Tirisfal, tajnego stowarzyszenia czarodziejów, którzy za cel postawili sobie ochronę Azeroth przed siłami płonącego Legionu. Nosiła ona tytuł Strażnika Tirisfal. Na tę pozycję obierani byli najpotężniejsi pośród członków Rady, zaś pozostali radni przelewali w strażnika część swoich mocy. Co więcej, dzięki swojej magii Egwene zachowywała wieczną młodość. Jaki power więc posiadała? Widzicie, ponad osiemset lat przed pierwszą wojną, kiedy zwalczała demony polujące na lazurowe smoki, trafiła na godnego sobie przeciwnika, samego awatara Sargerasa, mrocznego tytana i władcę płonącego legionu. W tej formie nie posiadał on swojej pełnej mocy, lecz i tak dysponował niewiarygodną potęgą. Z pomocą smoków i wszystkich sił, jakie posiadała, Egwene pokonała go i zamknęła jego ciało w podwodnej krypcie. Upojona ogromem swojej potęgi Egwene stała się arogancka i próżna, narzucając od tego czasu swój dyktat reszcie rady. Nie wiedziała jednak, że Sargeras wszystko sobie dokładnie przekalkulował. Jego ciało może i zostało zniszczone, lecz jego duch zagnieździł się głęboko w jestestwie Egwene, czekając na dogodny moment, by się ujawnić. Tak minęło osiemset lat, podczas których rozłam między strażniczką Egwene a resztą Rady Tirisfal stawał się coraz większy. W końcu czarodziejka dała się namówić do oddania pozycji strażnika komuś innemu, ale tylko pod warunkiem, że sama wybierze sobie następcę. Udała się więc do Stormwind, gdzie uwiodła Nailasa Arana, utalentowanego czarodzieja. Urodziła mu syna, którego wyznaczyła na swojego następcę jako strażnika Tirisfal. Oddała chłopca na wychowanie Nailasowi, z dala od oczu czujnej rady, Po czym ulotniła się. Nie muszę wspominać, że tym dzieckiem był właśnie Medivh. W języku elfów jego imię znaczy powiernik tajemnic. I nie bez powodu, bowiem Medivh już od małego skazany był na wielkość. Odziedziczył ogromną moc magiczną swoich rodziców. Aegwynn nie wiedziała jednak, że przeszedł na niego również i duch Sargerasa. Medivh wychowywał się w Stormwind wspólnie z Anduinem Lotharem, późniejszym bohaterem Przymierza, oraz Llane'em Wrynnem, czyli przyszłym królem Stormwind. Choć jego moc magiczna od początku była wielka, prawdziwą potęgę miał odziedziczyć w wieku czternastu lat, gdy to na mocy zaklęcia jego matki Medivh otrzymał całą wiedzę oraz moc należną strażnikowi Tirisfal. Moment ten wykorzystał również i Sargeras. Uderzenie potęgi z tych dwóch źródeł było czymś, z czym Medivh nie umiał sobie dać rady, zaś gdy jego ojciec próbował mu pomóc, magiczny odrzut uśmiercił go na miejscu. Sam Medivh zaś zapadł w śpiączkę na następne dwadzieścia lat. Gdy się zbudził, potrafił już w pełni kontrolować swoje moce. Jednak choć dysponował teraz ogromną potęgą, musiał także prowadzić wewnętrzną walkę z samym Sargerasem, który krok po kroku przejmował kontrolę nad magiem, wpływając na jego myśli oraz czyny. Strażnik Tirisfal w dążeniu ku mrocznej potędze zaszył się w swojej wieży Karazhan, gdzie poddał się praktykowaniu demonicznych sztuk. Wiedziony mrocznymi podszeptami Sargerasa, skontaktował się mentalnie z innym bytem o podobnym poziomie mocy, orkowym czarnoksiężnikiem Gul'danem. Na mocy ich paktu Gul'dan miał pomóc Medivhowi otworzyć portal, którym orkowie mieliby przejść do Azeroth i pozbyć się ludzi. Medivh zaś miał wskazać Gul'danowi lokalizację podwodnej krypty, w której spoczywały szczątki Sargerasa. Czarnoksiężnik ochoczo przystał na propozycję i tak Medivh od strony Azeroth, Gul'dan zaś z Draenoru przywołali orkową hordę do ludzkiego świata i nic już nie było takie samo. Jak wiemy, orkowie, w których żyłach wciąż gorzała demoniczna krew, bezlitośnie poczynali sobie z ludźmi, podbijając kolejne obszary. Mieszkańcy Azeroth oczywiście zaczęli doszukiwać się tego, kto wpuścił zielonoskórych do ich świata. Aegwynn domyśliła się, że mógł tego dokonać jedynie ktoś o wielkiej potędze. Złożyła więc wizytę swojemu synowi. Gdy dotarła do Karazhan, Sargeras się ujawnił. Przemawiając przez Medivha, szydził z byłej strażniczki, dając jej do zrozumienia, że to dzięki jej arogancji był w stanie wykonać swój plan. Doszło do walki między Medivhem a jego matką. Aegwynn nie była jednak w stanie dotrzymać pola swemu synowi. Choć przegrała, Medivh, nie dając się w pełni opanować mrocznemu tytanowi, nie zabił jej, lecz teleportował daleko na ziemię Kalimdoru, nakładając na nią szereg zaklęć ochronnych.
Wniosek z tego jest prosty. Możesz skazać całą swoją rasę na zagładę, ale matkę to ty szanuj!
Nie była ona jedyną, która stanęła naprzeciwko Medivha.
Bowiem wkrótce przybył do jego wieży lazurowy smok Arkanagos. Lazurowe smoki to powiernicy magii. Arkanagos zaś wyczuł, że magia, którą uwalnia Medivh, pochodzi ze złowrogiego źródła. Próbował przekonać arcymaga do zaprzestania swoich poczynań. Ten jednak nie posłuchał. Rozgorzała walka, w trakcie której Arkanagos, potrafiący manipulować magią, odbijał wszystkie zaklęcia, jednak zdziwił się, gdy korzystając z tajemnych sił, Medivh spalił go od środka, przemieniając go w smoka upiora, Nightbane'a. Kosztowało to jednak Medivha wiele sił, musiał więc potem udać się na długi spoczynek. W międzyczasie trafiła do Medivha grupa kupców, pragnących sprzedać sławnemu magowi fałszywe, magiczne przedmioty. Ten oczywiście wykrył oszustwo i w ramach kary przemienił ich w mrocznych jeźdźców, którzy od teraz przemierzali całe Azeroth w poszukiwaniu potężnych, magicznych artefaktów, które dostarczali następnie do Karashan.
Mroczni jeźdźcy szukający magicznego artefaktu. Gdzieś to chyba już słyszałem.
Niedługo później do Medivha trafił Khadgar, nowicjusz przysłany przez Kirin Tor jako kandydat na nowego ucznia arcymaga. Magowie z Dalaranu wysłali go tam nie tylko po nauki, lecz przede wszystkim jako szpiega, który miał donosić o czynach Medivha. Ten oczywiście od razu wykrył spisek i umówił się z Khadgarem, że będzie go nauczał pod warunkiem, że będzie miał kontrolę nad informacjami, które Khadgar przesyłał dalej. Tym sposobem wyszkolony przez Medivha Khadgar stał się wyjątkowo uzdolnionym czarodziejem. W międzyczasie wojna między ludźmi i orkami trwała w najlepsze, zaś Khadgar został poproszony przez dowódcę Armii Przymierza, Lothara, o powiadomienie go, jeśli Medivh podejmowałby jakieś podejrzane kroki. Lothar był bowiem przyjacielem Medivha z lat młodości, to też zauważył zmianę, jaka zaszła w arcymagu od czasu, gdy ten wybudził się z letargu. Wkrótce potem do wieży Medivha przybyła Garona Half-Orken, będąca emisariuszem orków oraz ich tajnym szpiegiem. Khadgar nie ufał Garonie, jednak po jakimś czasie zostali dobrymi przyjaciółmi. Medivh bardzo dobrze traktował gościa, tak że kobieta przyznała, że szpieguje dla Gul'dana, lecz nie chce już tego dłużej robić, ponieważ zależało jej na Medivhie. Nawet więcej, zostali oni kochankami.
No pięknie się to brali. Ona była kontrolowana przez Gul'dana, on był opętany przez demona, a i tak nadal to lepsze love story od...
W pewnym momencie Garona wpadła na pomysł, by użyć magii wizji Khadgara w celu odkrycia, kto otworzył mroczny portal. Jakże wielkie było ich zdziwienie, gdy odkryli, że to właśnie Medivh stał za wszystkim. Co więcej, zaraz po wizji pojawił się przed nimi prawdziwy Medivh. Widzieli za nim dwa cienie. Jeden ludzki, prawdziwego maga, drugi zaś demoniczny, cień Sargerasa. Szczęśliwie udało im się zbiec z wieży i powiadomić o wszystkim Anduina Lothara. Wraz z nim wyruszyli na czele oddziału rycerzy, by powstrzymać Medivha, nad którym Sargeras przejął prawie całkowitą kontrolę. Gdy dotarli oni do wieży, odkryli jej ukrytą podziemną część, w której Medivh przeprowadzał swoje mroczne eksperymenty. Żeby była jasność, Medivh sam w sobie nie był zły. Zło było wynikiem woli tkwiącego w nim Sargerasa. Przypomina to nieco konflikt dwóch osobowości Golluma z Władcy Pierścieni. Także i wieża maga była tego odzwierciedleniem. Do dziś zresztą Dolne Karashan jest najstraszniejszym i najbardziej niepokojącym miejscem w całym World of Warcraft, oficjalnie zamkniętym dla graczy.
Serio, to miejsce jest cholernie creepy. Niemalże jak moja niesprzątana od kilku lat szafa.
Ale wracając do historii. Bohaterowie przedzierali się przez podziemia Karashan, napotykając po drodze rzesze demonów i innych mrocznych istot. I w końcu trafili na ostatniego strażnika. Walka była zaciekła. W jej trakcie Medivh łupnął w Khadgara zaklęciem, które z młodzieńca przemieniło go w siwobrodego starca. Następnie w umyśle Garony zasiał ból i cierpienie oraz zajął ogniem odzienie Lothara. Drwiący ze słabości drużyny nie zauważył, gdy Khadgar ostatkiem sił wbił mu miecz prosto w serce. W tej chwili Medivh zwrócił się z ulgą do ucznia słowami: Dziękuję, walczyłem z tym tak długo, jak tylko byłem w stanie. Po tym ciało Medivha zaczęło się zmieniać. Jego skóra zajęła się płomieniem, zaś z głowy wyrastały rogi. Teraz, gdy Medivh nie żył, Sargeras przejmował całkowitą kontrolę nad jego ciałem. Choć bohaterowie byli sparaliżowani strachem, Anduin Lothar zachował zimną krew i pozbawił demona głowy, zanim ten zdołał się w pełni przeistoczyć, kończąc tym samym żywot władcy płonącego Legionu. Ciało Medivha zostało pochowane przy jego wieży, jednak jego zapiski zawierające kompendium na temat demonów i ich magii odgrywały kluczową rolę w następnych kilku konfliktach. Zaś następne wydarzenia mniej więcej znamy. Kontrolowana przez Gul'dana Garona zabiła króla Llane Wrynna. Stormwind zostało zniszczone i tym samym ludzkość przegrała pierwszą wojnę z orkami. Zebrawszy jednak ponownie siły, przymierze w centrum w Lordaeronie odparło orków w drugiej wojnie i ruszając z ekspedycją na Draenor zniszczyło mroczny portal. Lata później zniewoleni orkowie zdołali odzyskać wolność i pod wodzą Thralla utworzyli nową hordę. W tym też momencie powraca Medivh, objawiając się młodemu wodzowi hordy.
Musisz zebrać hordę i poprowadzić swój lud ku przeznaczeniu.
Ale zaraz, zaraz, jak w ogóle Medivh powrócił z zagrobu? Widzicie, jego matka Egwene, choć znacznie osłabiona, z pomocą magii widziała wszystko, co stało się z jej synem. Przez lata zbierała więc dość sił, by móc go wskrzesić. Widzicie, strażnicy Tirisfal posiadali moce daleko wykraczające poza zwykłych magów. To też i Egwene udało się przywrócić do życia jej syna. Tym razem jednak był to sam Medivh, nieskażony złą wolą Sargerasa. Osłabiony poprzednimi konfliktami świat był w niebezpieczeństwie ze strony płonącego Legionu, który już zbierał swoje siły. To też Medivh, jako strażnik Tirisfal, postanowił wyruszyć, by ocalić świat. Wpierw udał się do swojej wieży w Karazhan. Tam z pomocą wizji dowiedział się o wszystkich przeszłych wydarzeniach. Tam też podjął decyzję, że czas strażników minął, że jeśli Azeroth ma być naprawdę bezpieczne, musi umieć bronić się samo. Pobierając moc tkwiącą w wieży, wyruszył więc na swoją misję. I tak, jako tajemniczy prorok, objawia się Thrallowi, nakłaniając go do zebrania hordy i ruszenia za morze, ku ziemiom Kalimdoru. Do tego samego próbował także przekonać ludzi z Lordaeronu, po kolei zwracając się do króla Terenasa, arcymaga Antonidasa oraz księcia Arthasa. Za jego słowami poszła jednak dopiero Jaina Proudmoore, zabierając ze sobą ocalałych ludzi z najechanego przez plagę nieumarłych Lordaeronu.
Jak to mawiają, gdzie diabeł nie może. Ale serio, lajki dla Jainy!
Już w Kalimdorze udało mu się namówić do współpracy ludzi oraz hordę, a następnie doprowadzić do spotkania przywódców tych frakcji z Malfurionem i Tyrande, którzy przewodzili nocnym elfom. Wtedy też objawił im swoją prawdziwą tożsamość. I tak orkowie, ludzie i nocne elfy połączyli swe siły, stawiając opór płonącemu legionowi w bitwie u podnóża drzewa świata na górze Hyjal. Zakończyła się ona zwycięstwem ras Azeroth, klęską Legionu i śmiercią przewodzącego mu Archimonda. Tak oto wypełniła się misja Medivha i tak oto rasy tego świata nauczyły się, jak walczyć o swój los. Co zaś dzieje się z Medivhem po tych wydarzeniach? Cóż, tak do końca to nie wiadomo. Przede wszystkim nie wiadomo do końca, czy w ogóle został wskrzeszony jako człowiek, bowiem wcześniej, gdy Thrall nazywa go tym mianem, ten odpowiada, że swoje człowieczeństwo stracił już dawno temu. Obecnie jego status w całej historii to tak zwany wieczny. Tym statutem określane są zwykle nieśmiertelne istoty o niemalże boskiej mocy, między innymi Cenarius czy Elune. W obliczu tych faktów nie dziwi więc, że po trzeciej wojnie Medivh po prostu gdzieś znika. Co mogło się dalej z nim dziać? Cóż, jest kilka wskazówek.
Na początek mamy Medana, czyli syna Medivha i Garony. Wedle tejże historii Medan nie tylko dziedziczy moc Medivha, lecz także i jego kostur, Atiesh. Reaktywuje on Radę Tirisfal oraz zostaje kolejnym strażnikiem. Zresztą zostaje pobłogosławiony przez swojego ojca, który teraz pojawia się w formie hmm, czegoś w rodzaju ducha. Historia ta jednak pojawia się jedynie w komiksach i najprawdopodobniej jest po prostu niekanoniczna, czyli oficjalnie nie miała miejsca w Warcrafcie. Widzicie, w dodatku Warlords of Draenor do World of Warcraft aktywnie do działania powraca uczeń Medivha, Khadgar. Co ciekawe, nie tylko używa on identycznych mocy jak jego mistrz, jak na przykład zamiana w kruka, lecz także również i on dzierży legendarny, należący przedtem do Medivha kostur Atiesh. Czy więc Medivh spotkał się ze swoim uczniem niczym mistrz Jedi w Gwiezdnych Wojnach i poinstruował go, co należy robić? To moim zdaniem jest wysoce prawdopodobne i tej wersji się trzymajmy. Czy jeszcze kiedyś zobaczymy Medivha przemierzającego Azeroth? Moim zdaniem raczej nie. Wszystko bowiem wskazuje, że ostatni strażnik trzyma się przyjętego wcześniej postanowienia i pozostawił obronę świata w rękach jego mieszkańców. Zawsze jednak zostanie on jednym z najpotężniejszych gości w całej historii Warcrafta.
Jeśli chodzi o mnie, to wróciłem, aby upewnić się, że istnieje nadzieja na przyszłość, aby pokazać, że świat nie potrzebuje już strażników. To w rękach zwykłych śmiertelników spoczywa nadzieja dla przyszłych pokoleń. A teraz, gdy moje zadanie zostało wypełnione, zajmę miejsce wśród legend przeszłości.
Jak więc widać, historia Medivha niczym antyczna tragikomedia pełna jest wzlotów i upadków. Na szczęście wszystko kończy się happy endem. Tak czy inaczej, to by było na tyle w tym odcinku Kto jest kim w Hearthstone. Blizzard ostatnio zrobił nam niespodziankę, dostaliśmy nową bohaterkę dla Paladyna, która pojawi się właśnie w następnym odcinku. Jak wiecie, gdy już skończą mi się bohaterowie, będę omawiał postaci z kart legendarnych oraz ich historię. Także cóż mogę powiedzieć, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i czekajcie na kolejny odcinek. Ode mnie to wszystko. Na razie.
A wy jakie macie tajemnice?